No dobra, to czas na drugi challenge, drugie wyzwanie piłkarskie. I w tym momencie prosilibyśmy każdego z kapitanów o wybór jednego z, e, z uczestników. A będziemy grali... Dwóch, okej, czyli po dwóch z każdej drużyny, bo wyzwaniem będzie...
Przepraszam, jednego, przepraszam.
Tak, Krzywy się zakręcił.
Aha, Krzywy się zakręcił.
Jednego, jednego.
Tak, i możecie wybrać też samego siebie.
Zgodnie ze swoim pseudonimem, Krzywy.
A nie, bo już wy byliście, to nie. Dobra.
Jednego uczestnika poprosimy, panowie, będziemy przyjmować piłkę po podaniu
A czy wiemy, jaka jest konkurencja, czy...
Przyjęcie piłki.
z maszyny.
Kto u was dysponuje najlepszą techniką, żeby przyjąć piłkę z maszyny, która wystrzeli z prędkością około osiemdziesięciu kilometrów na godzinę właśnie w stronę?
My wybie... Okej, my wybieramy Maćka Turskiego.
Maciej Turski!
Go Speedy,
Wielkie brawa! Hiena!
Wielkie brawa dla Maćka!
Zapraszam cię tutaj.
E, od was kto?
Speedy!
Speedy. No to proszę bardzo, możesz tam od razu już zmierzać. Kamery będą na was i życzymy powodzenia.
Dobrze, panowie. Testowaliśmy wcześniej to urządzenie, nie złamię wam kończyn, także bądźcie spokojni, ale będziecie musieli się wykazać. Przynajmniej lekkim warsztatem piłkarskim. Zobaczymy, jak to pójdzie.
Ale idzie.
Musisz przyjąć w tym kwadracie.
Piłka nie może wyskoczyć poza kwadrat. Macie trzy próby, każdy z was. Im więcej udanych prób przyjęcia, tym większa szansa na wygraną.
Zrób, zrób próbę na mnie,
Strzel na próbę najpierw, żeby zobaczyć, czy idzie w środek.
Tak jest.
żeby zobaczyć.
Próba na prowadzącym.
Ja jestem drewnem, uprzedzam. No właśnie.
Tak, tak nie możecie przyjmować, panowie. Tak nie możecie.
Adam, obróć troszeczkę tę maszynę.
Uwaga. Poszła. No niestety. No to prosimy kolejnego kandydata do
I to jedna
Zapraszamy cię,
przyjęcia.
szansa tylko na to jest?
Speedy. Każdy ma trzy szanse.
Póki co w tym konkursie rzutów karnych zero zero, ale może być teraz przewaga.
On wygląda, jakby go miało zmieść ta piłka.
Było blisko.
A niestety, ale było blisko.
Ale dobrze, dobrze.
Uwaga, druga próba. No jest!
Udało się. Jest w kwadracie.
Jest! Hiena!
Punkt pierwszy. Team Crusher na prowadzeniu.
Uwaga, szansa na wyrównanie.
Jest, było, było, było,
Pięknie.
Brawo,
potwierdzam.
Brawo.
Brawo, brawo.
Uznajemy.
I ostatnia szansa. Adam, podkręcisz coś?
No, mogę podkręcić, jeśli to proponujesz.
Rozprosz Turskiego tam jakoś, Speedy.
Dawaj na maksa.
Proszę nie przeszkadzać.
Babkę mu gadaj, babkę mu gadaj.
Babkę, babkę mu babkę.
Troszkę podkręciliśmy, panowie, uwaga.
Dawaj go, dawaj go.
Teraz mocna, Maciek.
Team Crusher.
Zrób mu babkę.
A jest,
Udało się.
O, ładnie.
utrzymane.
Adam, ile było na liczniku?
dziewięćdziesiąt. No i ostatnia dziewięćdziesiątka, chyba że będzie dogryweczka, uwaga.
Pięknie.
Dogrywka.
Dogryweczka. Dawaj Maxa!
No dobrze, panowie, jeszcze delikatnie podkręcimy.
Max, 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 super, Max, Max, super.
I sprawdźmy.
Uuu, szansa dla Team Bungee.
No i to jest nasza szansa.
Musisz to skleić.
Speedy, dawaj.
No niestety, solidarnie.
Aj, aj, aj.
Uwaga. No, prawie, prawie, prawie utrzymane w kwadracie.
Prawie, ostatecznie wyszło. Aj, aj, aj.
Jemu odejmujemy jeden.
Dobrze, ostatnia próba, panowie, i teraz tak. Zgodnie z decyzją arbitra Krzywego będziemy decydować, kto wygra ten challenge.
Dawaj na więcej niż na raz, Maciek.
Ale poczekaj, poczekaj. Bo Team Crusher zaczynał, więc to jest przedostatnia próba.
Tak, tak, jeszcze po jednej próbie.
No, dobra, dobra. Jest przyjęcie.
Okej.
Sudden Death. Przyjmiesz? Gramy dalej.
No i koniec, mamy zwycięzcę.
Aj, Team Crusher wygrana.
Idzie.